Taka sytuacja. Kobiety pracujące. Tak, o, wszystko sama zrobiła. Rozwaliła cały pokój.
Młot rozpierdalacz.
Handmade wszystko jest. Proszę. Młotem. Ile kilo waży ten młot?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia kilo.
Ale ja jestem silna.
Tak. Silna, piękna kobieta.
Dam radę. Dam radę.
Wszystko dała radę. Te ściany wybiła. Tu, o. Tu taki syf. Była podłoga, nie ma podłogi. Teraz słupki musi rozwalać, biedna.
No.
Ciężko, ciężko. Taki dobry, y, widocznie taki dobry był ten cement.
Już mam.
Jezu. Proszę, proszę. Poszło. Silna, proszę, o. O. Tak robi, wszystko sama. O, będzie pięknie.
Kiedyś będzie pięknie.
<laughs> Kiedyś będzie. Kiedyś.
No i tak, i przydałby się jakiś mężczyzna taki silny i musi być przystojny, bogaty. Wystarczy, żeby miał mięśnie i chęć pomocy.
Tak.
No w zamian co ja...
Jutro nasz, jutro nasz brat przyjedzie.
No jeśli przyjedzie, on teraz jam session u kolegi robi. Muzyk gra. Trzech kolegów ma. No, przyjechaliby i pomogli, ale no, muzycy, artyści, trzeba też im na to pozwolić, żeby...
Tak. Tak.
Ale także takiego pana sztuką nie musi się zajmować. Wystarczy, żeby byłby silny i miał chęć do pracy.
Mhm. Ale ty też jesteś artystką przecież.
No w tym, w tej chwili nie, bo tutaj się zajmuję renowacją.
No.
Ale jak mam wolny czas, czego jest, no, nie mam za dużo, to tam strugam sobie z drewienka takie,
Rzadko, rzadko. Mm. Piękne.
no w takie figurki albo jakieś patyczki.
Mhm.
Tak.
Też patyczki do grania, do stukania, nie?
Tylko, tak, wykałaczki, patyczki, zapałki też.
I wykałaczki, te, te.
No sprzedaje się to dobrze, bardzo dobrze.
Zapałki handmade są te hit, hit po prostu.
Tak. Pudełeczka też sama robię.
Tak, tak. Zawsze każde pudełko jest inne.
Wszystko. No. Palą się długo te zapałki, także można je wielokrotnie używać do zapalania różnych rzeczy.
Dynamitu, świeczki, papieru. No,
Zdjęć niepotrzebnych.
ta, dokumentów, jakichś jak listów.
Spalić zdjęcia, dokumenty, których niech się nie chce czytać.
W takich kopertach, one są zawsze takich szarych. To wiadomo, że z urzędu, także można je też od razu, nie czytając, podpalić.
Od razu. Tak, po to te zapałki są.
Po to, po to, tak. Jest też napisane na tym pudełeczku.
Do tego.
Ale już dziękuję, bo muszę dalej napierdalać młodym napierdalaczem.
Dobra. Dobra. Tu kończymy. Ja, ja, ja też będę zaraz pomagać dalej. I teraz idziemy dalej. Taka sytuacja. Mamy tu jeszcze jedną kobietę, ale ta kobieta tylko zajmuje się sztuką.
Co to jest? Nie nagrywać się?
Ona tylko, tylko <laughs> zajmuje się sztuką, co też wspieramy. Nie musi brać się za młot i walić. Mamy tu jeszcze takie coś pięknego, która nie pozwoliła zrobić mi łóżka. Ona właśnie sobie śpi. Całymi dniami śpi.
Coś pięknego, coś obrzydliwego.
I na mnie patrzy teraz, proszę. I mówi, mamo, zostaw mnie w spokoju i czasem nie ścielaj tego łóżka. Niech będzie tak, bo ja muszę pospać. To śpi. Dobranoc. Mój malutki, kochany piesioczku.
Kochany.
Taka kochana, taka jest słodka, zobaczcie na jej oczka. Jakie to słodkie jest.
I zaraz będzie.
Do widzenia. Żegnam.